Szczęść Boże, jest z nami ksiądz Tomasz Trafny. Proszę księdza, skąd w ludziach pojawia się chęć nieśmiertelności?
Przede wszystkim pojawia się na styku zderzenia z własną przygodnością, czyli z kruchością własnej egzystencji. Przychodzimy na ten świat, wchodzimy w jakąś rzeczywistość, która nas przyjmuje, czyli przychodzimy na świat w rodzinie, budujemy relacje przynależności, bardzo często przywiązania, miłości i nie chcemy tego utracić. Stąd też chcielibyśmy żyć wiecznie. Co więcej, stąd na przykład mit Eos, bogini greckiej, która się zakochuje w księciu Troi, jest właśnie wyrazem takiego pragnienia, żeby miłość trwała bez końca. Ale są też inne oczywiście elementy, które są dla nas ważne, powiedzmy, jako ludzi. Fakt, że przychodzimy na ten świat, starzejemy się i umieramy, stawia nas wobec pytania, co dalej? Czy nasza egzystencja się kończy? Czy jest jakiś wymiar, powiedzmy, trwania poza nią? I oczywiście w perspektywie chrześcijańskiej my odnosimy nieśmiertelność do życia po śmierci. My mówimy o życiu, o przejściu z życia do życia. Podczas gdy w perspektywie transhumanizmu chce się, powiedzmy, zatrzymać tylko na tej warstwie biologicznej, ziemskiej, materialnej i właśnie robi się wszystko, aby nie utracić tego, co się posiada. I nie tylko w perspektywie relacji międzyludzkich, ale także pewnych wartości i pewnego bogactwa, które człowiek zgromadził.
Mówił ksiądz, że jest to trend. Jakie są szanse, że ten trend minie, a jakie, że będzie się dalej rozwijał?
Ja myślę, że będzie się modyfikował. I widzimy, że już, powiedzmy, pewne elementy sprawiają, że klasyczna, powiedzmy, idea tego, aby zapewnić długowieczność w perspektywie biologicznej, nie wystarcza. Dzisiaj już są transhumaniści, którzy uważają, że trzeba się wyzwolić z perspektywy i z ograniczeń cielesnych. Co to znaczy? To znaczy, że najbardziej radykalna forma, powiedzmy, transhumanizmu byłaby taka, która przeniosłaby naszą świadomość na jakieś nośniki, powiedzmy, elektroniczne. I to jest, jest projekt, który jest sponsorowany przez jednego z oligarchów rosyjskich, tak zwany projekt 2050, który gromadzi ludzi wokół siebie, aby znaleźć sposób na to, by przerzucić, przenieść właśnie ideę świadomości no, w jakąś sferę na przykład wirtualną. Czy to jest możliwe? Dzisiaj nie. Ale ludzie nieustannie chcą przekraczać bariery, więc ten trend na pewno będzie się modyfikował. Im bardziej człowiek rozwija w sobie życie duchowe, im bardziej rzeczywiście wchodzi w relację z Bogiem, tym mniej jest zainteresowany rzeczywistością materialną. Taka jest prawda. Nie oznacza to, że ją deprecjonuje czy neguje w żaden sposób. Oznacza to, że tak naprawdę przyjaźń z Bogiem i głębia relacji z Bogiem tak naprawdę przewyższa swoją wartością wszystko to, co może zaoferować nam przyziemność. Wszystko to, co może, powiedzmy, człowiek uzyskać własnym geniuszem, własną zdolnością czy ludzkimi siłami.
Bardzo księdzu dziękujemy za odpowiedzi, a my spotykamy się za jakiś czas.